Jak wiadomo, wszystkie zadania z kinematyki da się rozwiązać, korzystając tylko z równań na prędkość i położenie. To zadanie nie jest wyjątkiem. W podpunkcie A mam obliczyć drogę. No to wzór na drogę jest w tablicach. Wszystkie dane są. Podstawiam. I teraz zamiast plusa minus, bo wektor przyspieszenia ziemskiego jest zwrócony przeciwnie do osi Y. I jeszcze razy jeden przecinek siedemdziesiąt sześć, żeby był kwadrat. Z prostymi kalkulatorami tak trzeba. Enter. Minus jeden i jedenaście setnych metra. Ujemna droga nie ma sensu. Coś nie poszło. Droga to jest długość toru. Długość nie może być na minusie. Smuteczkowe jest to, że to nie w moich obliczeniach jest błąd. Błąd jest w tablicach. To nie jest równanie na drogę. To jest równanie na współrzędną położenia x-ową, y-ową, z-ową, zależnie wzdłuż której osi odbywa się ruch. Tutaj to jest oś Y. I teraz to ma sens. Ujemna współrzędna y oznacza, że mała Amelka w swoim locie jest już poniżej osi X. Poleciała na maksymalną wysokość, zawróciła, wróciła do punktu wyjścia i jeszcze kawałek przeleciała. Pokoloruję to. Powiedzmy, że to jest H max, tu zawraca. Wraca po tym samym torze, ale narysuję obok. No, powiedzmy. Obliczyłem jej współrzędną x-ową po jeden i siedemdziesiąt sześć setnych sekundy, ale nie to miałem policzyć. Miałem obliczyć drogę. Droga to długość toru, więc widać, że będę musiał dodać do tego odcinka ten odcinek, albo innymi słowy wziąć dwa razy wysokość maksymalną i do tego jeszcze długość tego odcinka. A długość tego odcinka to jest wartość bezwzględna z y. To jest H max z kolei. Bardzo, bardzo wyraźnie widać, że droga to dwa razy H max dodać wartość bezwzględna ze współrzędnej y. Teraz potrzebuję drugie równanie. Równanie na prędkość, albo ściślej, równanie na współrzędną y wektora prędkości. Wartość tej współrzędnej wyraża się takim wzorem. V P na plusie, bo zwrócone zgodnie z osią Y i odjąć G T. To jest ten wzór zapisany w postaci pasującej do tego, co się w tym zadaniu wyrabia. Chcę wiedzieć, po jakim czasie to jest na maksymalnej wysokości. Po to, żeby ten czas podstawić do równania na Y i obliczyć H max. Na maksymalnej wysokości zawraca, musi się na chwilę zatrzymać. Szybkość wtedy wynosi zero.
Czyli ten czas to po prostu V P przez G. Nie będę tu podstawiał cyferek, nie będę liczył tego czasu, nie chcę robić przybliżenia i ciągnąć tego błędu przybliżenia dalej. Podstawię to do równania ogólnego, którego nie zapisałem, zapiszę je teraz. Y jako funkcja czasu ogólnie wygląda o tak. Tu zresztą można odczytać V P T odjąć jedna druga G T kwadrat. No i teraz podstawiam ten czas. Obliczony Y będzie równy H max. To się skraca. No i kończę z V P kwadrat przez G. Odjąć V P kwadrat przez dwa G, czyli właściwie odjąć połowę tego. Kończę z połową tego. V P kwadrat przez dwa G. To jest H max. No to mogę wrócić do równania na drogę. dwa razy H max, czyli dwa razy to, czyli V P kwadrat przez G. I dodać wartość bezwzględna z Y. siedem i sześćdziesiąt trzy setne metra. No, wygląda na to, że maksymalna wysokość to nieco ponad trzy metry w tym układzie odniesienia. W porządku, mam to. Podpunkt A rozwiązany. To teraz B. Szybkość małej Amelki po upływie trzy i czterdzieści osiem setnych sekundy do rozpoczęcia ruchu. Podstawić chyba wystarczy. Minus dwadzieścia sześć i czternaście setnych metra na sekundę. Gdybym miał napisać do punktu B odpowiedź, to napisałbym, że szybkość małej Amelki wynosi dwadzieścia sześć i czternaście setnych metra na sekundę. Bez minusa. Podałbym wartość. Ten minus pojawił się, bo ten wzór wcale nie jest wzorem na prędkość, jest wzorem na współrzędną wektora prędkości, x-ową bądź y-ową, tak jak w tym przypadku. I współrzędna wektora może być ujemna. W przypadku wektora prędkości w tym zadaniu ujemna y-owa współrzędna wektora prędkości oznacza, że wektor prędkości jest zwrócony przeciwnie do osi układu odniesienia, do osi y. To znaczy, że po trzy i czterdzieści osiem setnych sekundy ona już leci w dół. Alternatywnie można ten wzór rozumieć jako wzór na wartość wektora prędkości, a pojawiający się tu i tam minus interpretować jako fakt, że wektor prędkości ma zwrot przeciwny do układu odniesienia. Na jedno wychodzi. Podpunkt C. Wezmę ten wzór na y, tylko podstawię za czas trzy i czterdzieści osiem setnych sekundy.
Minus trzydzieści jeden i pięćdziesiąt sześć setnych metra. I gdybym tu miał pisać odpowiedź, to oczywiście powiem, że ta współrzędna y wynosi dokładnie tyle, ile tu wyszło. Ujemna współrzędna y ma sens. Z tym, że gdybym te odpowiedzi podał jako odpowiedź do zadania, to nie mam punktów. I punkt B, i punkt C zrobiłem źle. Nie widzicie, co skopałem? To podpowiem. Podpowiedź będzie tutaj. Jeśli to jest trzydzieści metrów, to y może być maksymalnie minus trzydzieści metrów. Poniżej już jest ziemia, beton. Mała Amelka nie może przenikać przez ziemię. A to znaczy, że uderzy o ziemię przed upływem tego czasu. I że po tym czasie już jest na ziemi, jako mokra plama. Więc muszę to skreślić i napisać jako odpowiedź minus trzydzieści metrów. A tutaj prawidłową odpowiedzią będzie zero metrów na sekundę. No bo już nie leci. Czas lotu do Ziemi jest krótszy niż trzy i czterdzieści osiem setnych sekundy. Trochę podchwytliwe, trzeba przyznać. No i jak widzicie, jeśli się wie, jak z tych równań korzystać, to takie zadanie rozwiązuje się błyskawicznie.
Urodzona w kraju, w którym tylko mi wolno malować się, być ładną i spokojną. Nie włożycie mnie w ramkę z bozią, odpowiem wam krzykiem i wojną, czy gazem w oczy, czy pięścią w twarz, czy oplujecie, zwiążecie, zamkniecie nas, czy Kaczyński, Duda, czy Morawiecki, każdy jeden pierdolony chuj zdradziecki, jebać PiS, jebać PiS, dlatego tam już nie mogę żyć, jebać PiS, jebać PiS, jebać PiS.